Hej, cześć, siemano, ziomale, z tej strony Kacperoo, witam was w kolejnym odcinku na kanale. W tym odcinku zagrałem sobie w The Walls. Tak, ziomale, to jest mój pierwszy odcinek z The Walls w naszym serwerze M C CraftGames. Jesteśmy w teamie drugim, jak się nie mylę, to są niebiescy. Yy, dzisiaj gramy sobie no oto takiej arence, w tamtym domku jest enchant. Yy, I nie zapomnijcie, jeżeli odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie o łapce w górę. Yy, tak o. Tu są itemy stałe, z itemów stałych mam koksa i książeczkę Sharpness dwa. I co ziomeczki do odcinków i oraz The Wallsów. I piszcie w komentarzach, yy, czy wam się podoba ta seria, bo yy, teraz mogę trochę lamić, lecz wiecie, no, życie, tak? Yy, będę może trochę lamił, chociaż w co wątpię, bo jestem ogólnie dobry w ten tryb, więc wiecie co nie? Ale myślę, że nie będzie jakoś tragicznie. Biegniemy sobie od razu na enchant, bo nie mam go stałego, a enchant zawsze spoko, ziomeczki. Myślę, że uda nam się go zgarnąć, jeżeli tak by było, ja bym się cieszył. Wow, coś mi przycięło przez sekundę, ale to nic, już mamy enchant. Bardzo fajnie, mamy skrzyneczki, yy, butelki z expem. No ziomeczki, bardzo fajnie wam powiem. Wow, też mam spadki F P S-ów. Jedna skrzynka, druga skrzynka. Też tutaj ziomeczki, gdzie widzieliście, są skrzynki, więc tutaj bezproblemowo możecie sobie wszystko pozgarniać. Tutaj ziomeczki zbieramy sobie zboże, żeby było na jedzonko, bo jedzonko to jest podstawa w Minecrafcie i na trybie The Walls. Gramy na serwerze M C CraftGames, to jest serwer Citroxa. Nie wiem, czy już to mówiłem, ale nie jestem pewny, więc jeszcze raz to powiem. Jest to bardzo fajny serwer, ja go serdecznie polecam. No i co, tutaj nie ma co dużo mówić, jest to no fajny serwer. Szybko przerabiamy, bardzo fajnie, dokopiemy sobie do końca, żeby było potem na jedzonko, bardzo fajnie. No i co, ziomeczki, lecimy kopać powoli. Yy, mamy już dwa diaksy na start, więc to jest bardzo fajne. Zrobimy sobie mieczyk diaksowy Sharpness dwa, więc to będzie ok. Yy, mam drewienko? Nie mamy drewienka. Kolejny diament, pierwszy wykopany blok i już kolejny diament, więc jest bardzo fajnie. Mam pięćdziesiąt F P, mam sześćdziesiąt F P S-ów. Teraz pięćdziesiąt siedem, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt osiem, siedem, bo tak nieraz mam takie spadki przy nagrywaniu, ale ogólnie z shaderkami jak nie nagrywam, no to mam do stu ponad F P S-ów shaderami, co nie? Bo bez shaderów dochodzi do stu pięćdziesięciu i tak ogólnie.
Widzę, że ziomeczki to trochę nie ma sensu. Wyjdziemy sobie na górę pod drewienko, żeby już od razu było, potem bezproblemowo. Już tam czerwoni widzę mają jeden punkt. I też przepraszam was bardzo, że nie było tak nawet dużo, długo odcinków, no ale wiecie co nie. Yy, no. Nie chciałam się za bardzo nagrywać, a yy, mam jednego takiego kolegę, który yy, no jest głupi i, i nie umie nagrywać. <laughs> Może tak powiem. Nie, z nim się bardzo głupio nagrywa po prostu, no. Jest pierwsze friksem, a drugie jest nobem, nie umie się klepać i ogólnie, więc... Nawet z nim nic nie nagra, ciągle klnie, bo jest nobem. No i wiecie co, nie? A ja chcę wrzucać odcinków, gdzie każdy klnie, bo to potem niemiło się ogląda. Okej, ziomeczki. Robimy sobie piece. Eee, sobie poprzepalamy te rzeczy na szybko. O Boże, co ja tutaj złoto wsadziłem? Nie, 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 nie złoto. Oczywiście mam super V I P a, co nie? I tam... Yy, no, super V I P a ogólnie będę miał na każdym odcinku, bo sobie będę kupywał, jak mi się skończy, więc tu bez problemu. Oczywiście polecajcie kanał dla znajomych. Mam już cztery diamenty, gdybym miał mieczyk Fire Aspect dwa, już bym miał diamentowe budki, lecz robię sobie diamentowy miecz. Lumiarne! Daj! Daj! Fire Aspect dwa, ziomeczki, no. Kurde, o, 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 o. Aha. Okej. Nie myślałem, że da, da mi ten miecz, ale bardzo fajnie. Dał mi ten mieczyk, więc ja się bardzo cieszę. Tutaj jest trapczyst, więc tu nie idziemy. Ale gdzie była tamta kopalnia? O, tutaj. Dasz jedną rydę żelaza. Ten Luminary jest bardzo fajny, pozdrawiam ciebie. Dałeś mi mieczyk, który mi się naprawdę przyda. Szybki... What the, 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 the. Niam, niam. Szybki crafting. I co? My już to sobie robimy, to sobie robimy. To, to. Diamentowe buty. I tak. Brakuje mi dwóch żelaza. Węgiel, no niech dwa żelaza wypadnie, już jesteśmy cali gotowi. Więc bardzo ciekawe, jedno żelazo.
No, żelazo wypadaj. Okej, mamy. Wypadły kolejne dwa żelaza. I co, ziomeczki, rozdzielamy to wszystko po trzy. Będzie, widzę, że mieli bardzo dużo żarcia, więc o to chodzi. Okej. No, mamy bardzo dużo żarcia. Yy, miecz Fire Aspect. Fajnie, fajnie. Ma ktoś enchant i kowadło. O kurde. O, mamy buteleczki z expem. Fajnie, fajnie. Te plumi... Te pluminer. Postaw. Unbreaking na butach. Średnio, średnio. A, ale wiecie, co nie? Buty diamentowe to nie jest tak źle. I miecz Fire Aspect dwa, Sharpness dwa, ziomeczki. Enki za miecz. Dwójeczkę nagrywam. Pozdrowie cię. No, no, piszę mu, że bardzo mu dziękuję za miecz tą dwójeczkę, bo dzięki mu mam coś fajnego. Więc wiecie, ziomeczki. Te plumineira. Czekaj. Trzymamy się razem, ok? Ach, ach. Okej, ziomale, to ja robię krótkie cięcie i widzimy się, jak będzie już parę sekund do padnięcia ścian. Okej, ziomale, jesteśmy już po krótkim cięciu i widzicie, zostało trzydzieści sekund do padnięcia ścian. Yy, no, myślę, że odcinek wam się ogólnie podoba i myślę, że tak będzie do końca. Yy, co do timelapsa, możliwe, że zrobię jakiegoś timelapsa tam, jak było kopanie. No, chociaż to nie było tak naprawdę długie, więc... Tylko tam jest pełno czerwonych na wieży. Ja się tu trzymam z tym Luminaire, to jest bardzo fajny typo, więc wiecie. Trzymamy się razem, widzę, że je refila. Czyli nie jest tak źle. Jemy koksa, jemy koksa, ziomeczki, jemy koksa, koks zjedzony i klepa.
Okej, ziomale, mamy klepę z bambus kropka p l. Luminarę sypnął, typo z mojej drużyny sypnął. Ten, który mi dał takie dobre rzeczy, sypnął. I gonimy mister Bambusa. mister Bambus spedełkował, ale na szczęście ja miałem bloki złota i sobie zrobiłem koksa. Mam ziomeczki kolejnego koksa, co jest w miarę okej. Okay. Tego mister Bambusa się, się, się trzeba trzymać trochę daleko, a to jest nasz. To nie będziemy go bić, jeżeli to jest nasz. To jest trap chest, więc nie będziemy tego otwierać. Mamy jedno zabicie, jest bardzo ciekawe, jak mamy już jedno zabicie. Tutaj, jak się nie mylę, gdzieś była skrzynka, w niej był koks. Właśnie, był tutaj bardzo dobry miecz oraz było bardzo dużo refili i potki na życie. Okej, ziomale, szybko uciekamy. Yy, chociażbym mógł się odwrócić i... Nie. Nie jem koksa, ziomeczki. Ziomeczki, nie jemy jeszcze koksa, bo to nie jest trochę opłacalne. Może koksa zostawimy sobie do deathmatchu, jakbyśmy wytrzymali. Yy, mamy dwie poty, czyli jest okej. No, jest w miarę okej, nie ma co tutaj gadać. Został zabity przez team, aha, cztery, dobra. Ważne, żeby team, yy, no, czerwonych podadał, no bo ten team nie jest za fajny. Właśnie tam widzicie, jak Klonidas Cox, która mnie kiedyś dedła na Skywarsach, to chyba jest nawet na odcinku, goniła jakiegoś czerwonego, lecz ja ją teraz jakby dopadam i ją bym mógł zabić. Tylko ten teraz Fire Aspect mój yy, praktycznie nic nie robi, no bo yy, wiecie, no jest taka sytuacja, że jest, no, pora dnia, bo pora dnia, dobrze powiedziałem, pada deszcz, no i no, nic nie zrobi mu za bardzo ten Fire Aspect, więc nie ma co tak się rzucać. Ale myślę, że ten odcinek wam się spodobał, bo no, dobry początek, dobra te, dobrze mi teraz idzie, chociaż mam jednego killa, co nie jest za dużo, ale no wiecie co, nie?
Czy jeden kill, czy parę killi jest ok. Wcześniej grałem taką ziomeczki rękę, miałem mieczyk taki sam jak teraz. Fire Aspect dwa, Sharpness dwa, lecz gościu wysadził T N T, zblokowało mnie w, yy, w, no Boże, w klockach. Nie mogłem wyjść, no i mnie kiknęło za flya niby. No i ziomeczki, się wtedy bardzo wkurzyłem. No i wiecie co, nie? Tutaj mamy jakąś iStory, który ma koksa, więc ja już ucieknę. Tak jakby jak Freaks trochę. Ale widziałem, że ma koksa, więc nie chcę się na niego rzucać. Uj, zostało nas dwóch, czyli ma, mamy marne trochę szanse. Lecz to nie jest jakoś też tragicznie. Tu widzę, ten iStory jest. Już mogli się odwrócić i się z nim trochę poklepać. Zjedz, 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 zjedz. Zjadł, dobra. Oramy, ziomeczki. Jak zjadł koksa, to oramy. O, zoramy, zoramy mu, on tam będzie miał potem, już mu się koks skończy, no to się odwrócimy i go powinniśmy sklepać. Tak trochę jak Freaks, ale wiecie, nie chcę jeszcze marnować koksa. Koksa na deathmatch zostawię. No bo to będzie chyba przydatne, tak myślę. Czy jest daleko? Tutaj widzę, że próbuję ścinać zakręty. Klonida Koks, ja się go boję, albo jej, nie wiem. O, widzę, że już mnie kolega nie goni chyba. A jeżeli tak, to fajnie. Środek. Środek. Jakiś Szymon padł. Więc ciekawie. Miał diamentowe spodenki. Mam nadzieję, że te spodenki podniosę. Co ty tutaj mojego się rzucasz? Mati coś.
Tu widzę, były diamenty. Ziomeczki, sorry, że tak za nie mówiłem, ale wiecie, emocje lekkie są, no i mam już trzy zabicia. Kurde, zostałem sam, tamtego mojego nie uratowałem, ale sobie jeszcze na szybko skraftuję klatę i myślę, że będzie ok. Yy, tak myślę, że sobie skraftuję klatę. Tak, skraftuję sobie klatę. Tu widzę, Klonida chyba z Cox ucieka, więc ja sobie od razu to i wezmę, jeszcze sobie zaenchantuję. Okej, mamy zaenchantowaną klatę. Okej, jesteśmy na deathmatchu, ziomeczki. Na kogo na początku? Może tego zielonego, bo tutaj tą Klonidę z Cox wykosić. Ona ma refa, więc ja też zjem refa. No, każdy tutaj jolo poleciał, ale ja na szczęście miałem koksa, więc myślę, że dam sobie radę na koksie. Okej, tutaj kolega już nie żyje. Widzę, że jest dwóch tych typa, by było można ich sklepać. Fajnie, jakbyśmy wygrali, to ma ręka, ale on ma koksa, zjadł koksa, kurde, oramy, oramy, ziomeczki, oramy. Zjadł koksa. A jak zjadł koksa, to nie jest za miło, bo kurde, no ich jest jeszcze dwóch, tak? A zostałem ja i Klonida z Cox. Właśnie, już Klonida z Cox nie żyje, a ten typo jest na koksie, tak, on jest na koksie, więc ja oram. Oram, ziomeczki, wątpię, że to arenę wygram. Chociaż zostałem ja, y, Mike i Klonida z Cox. Ta Klonida z Cox by mogła poklepać Mike'a, potem ja bym się wywalił. Może to wygramy na razie, ziomeczki. Jak, jakby, jakbyśmy to wygrali, ja bym się naprawdę cieszył i to by było O P. Widzę, że ten Mike mnie tu ciągle goni. Ma jeszcze regenerację. Nie ma już chyba regeneracji w koksie, więc to jest, to jest bardzo fajne. A, miałem lekko ścinkę. Kurde. Kurde, dogoń, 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 dogoń. Dobra, Mike już powinien paść. Dobra, ziomeczki, Mike sypnął. Tylko gdzie teraz jest ta Klonida z Cox? Tam jest.
Jak będziemy się klepać, nie wiem, czy ona jest, czy on albo ona jest przypadkiem na koksie, bo jeżeli nie, to by było dobrze. Nie, nie jest na koksie, nie jest na koksie, nie jest na koksie. Jest G G, bo nie jest na koksie. Mam przewagę, mam przewagę, mam przewagę. Ziomeczki, powinniśmy to wygrać, a jeżeli to wygramy i jeżeli on nie ma koksa, to naprawdę łapka w górę za ten odcineczek, bo odcineczek będzie ostry. Klonidas koks, Klonidas koks, padasz, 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 padasz. Kurde, padasz, nie masz szans. Tak myślę. Nie no. I ziomeczki, tak! Tak! Wygraliśmy rundę, zabiłem sześciu graczy i zgarnąłem czterdzieści dwie monety. Wygrałem arenkę. Nie mam to skina, jestem Steve'em. Hech. Okej, ziomale. Ja się z wami żegnam, z wami był Kacperoo. Jeżeli ten odcinek ci się spodobał, nie zapomnij o łapce w górę. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć pompa.
There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no. It's my heart, your shit out of your luck. Don't make me tell you again. Love, love, love.
Hey,
Love, love, love.
I do it for love.
Love, love, love.
Uh-huh. Do it for. Yeah, do it for. What you uh, do it for?